Witam Państwa. Sympatykom bloga siegnijpozdrowie.org nie muszę szczególnie przedstawiać mojego gościa. Dr Roman Pawlak mieszka w Stanach Zjednoczonych, jest profesorem dietetyki i uznanym ekspertem w amerykańskich towarzystwach naukowych. Wykłada na Uniwersytecie w Północnej Karolinie. Ponieważ swój tegoroczny urlop spędza częściowo w Polsce, wykorzystałam tę możliwość i spotkałam się z doktorem Pawlakiem w Koninie, aby w szczególny sposób podziękować mu za dotychczasową współpracę, szczególnie jeżeli chodzi o obszar pomocy wegetarianom i weganom w zakresie witaminy B12. Ale przyjechałam też, by nagrać dzisiejszy wykład, jaki dr Pawlak będzie miał w Koninie. Na tę okazję przygotowałam też kilka pytań, które myślę osobom jeszcze mało znającym postać pana doktora Pawlaka przybliżą tę osobę, a zarazem zachęcę do oglądania filmów pana doktora na kanale siegnijpozdrowie.org. Jest pan dietetykiem. Jakie zagadnienia w dietetyce interesują pana najbardziej?
A moją specjalnością jest witamina B12 i publikuję publikacje naukowe na ten temat również. Piszę książkę obecnie na temat witaminy B12. Oczywiście interesują mnie inne kwestie związane z dietetyką, z odżywianiem, wegetarianizm na przykład, czy weganizm, ale witamina B12 jest takim numer jeden, jak powiedzieć, zainteresowaniem moim numer jeden. A dlatego, że jest to fascynująca witamina, a zaskakuje mnie praktycznie cotygodniowo, mógłbym powiedzieć. Poza tym nie spotykam może osobiście, ale otrzymuję różnego rodzaju pytania e-mailowo czy w jakiś inny sposób od ludzi, którzy już mają problemy jakieś związane z witaminą B12, z niedoborem witaminy B12, co również pomaga mi, jeśli chodzi o rozwój mojej wiedzy, bo muszę wtedy odpowiedzieć w jakiś konkretny sposób na konkretne pytanie. Ale widzę również taką potrzebę w tym, żeby pogłębiać jeszcze dalej tą wiedzę i ją propagować, ze względu na właśnie dość szeroko objęty niedobór tej witaminy w społeczeństwie. Zresztą o tym również będę mówił w czasie wykładu w czasie dzisiejszego wykładu.
Chyba trudno zliczyć tą ilość osób, którym już udało się pomóc, jeżeli chodzi o witaminę B12.
No jest ich sporo w tym momencie. No, tak czasami myślę, że <laughs> powinienem był jak powiedzieć, taki mieć specjalny folder do tego, żeby te wszystkie maile, czy inne, czy to, co na blogu ludzie pytają, prawda, żeby w jakiś sposób odtworzyć to, czy czytać to od czasu do czasu, żeby właśnie policzyć, ilu osobom, jakie różnego rodzaju problemy te osoby właśnie miały związane z niedoborem tej witaminy.
Mhm. Mhm. Cieszy nas bardzo to, kiedy w ramach naszej współpracy później osoby piszą i mówią, udało się, po miesiącu, po dwóch, wreszcie jest wyższy poziom witaminy B12 i wreszcie się inaczej czuję.
Mhm. Mhm.
Wreszcie czuję się silniejszy, wreszcie wstaję wyspany, wreszcie mam więcej siły, więcej wigoru, także to jest niesamowite.
Mhm. Dokładnie.
Jeszcze na pewno temat witaminy D jest ciekawy, prawda?
Pamiętam, tak. Ja zresztą dzisiaj też będę wspominał na temat witaminy D w czasie wykładu, ale odnośnie osobom właśnie, osób, które no, jakąś tam pomoc otrzymały. Pamiętam taką jedną panią, która była w takim stanie, że nie mogła pracować, po prostu młoda osoba.
Mhm.
Po 3 dniach napisała, przestały mi wypadać włosy. Po 3 dniach suplementacji.
Tak, tak.
A po tygodniu napisała, po raz pierwszy od kilku miesięcy poszła na spacer, bo nie była w stanie już chodzić. W tym tygodniu nawet miałem takiego maila od kogoś, kto poszukał mnie, czy dostał kontakt mój od jakiejś tam innej osoby, pani, która ma neuropatię już taką, że praktycznie jest nieodwracalna, nie?
Mhm.
Także niestety są takie, tak, no dokładnie, są takie przypadki, że trudno już pomóc jest, bo są nieodwracalne problemy w tym momencie, niestety.
Czyli bardzo głęboki niedobór musiał być.
Dlatego mamy nadzieję, osobiście i myślę, że razem mamy nadzieję, że coraz więcej osób będzie mogło korzystać z tych informacji, żeby do takich przypadków nie dochodziło, nie? Żeby te symptomy były odwracalne, a nie żeby doprowadzić siebie do nieodwracalnych problemów.
Dokładnie, żeby wyprowadzić ewentualnie z niedoboru i potem zapobiegać kolejnym niedoborom, czyli stawiać na profilaktykę.
Dokładnie. Mhm. A taka osoba, powiedzmy, potem przekaże informację innym osobom, prawda? I to się tak powiela, że coraz więcej ludzi będzie mogło mieć tą świadomość tego, że jest to witamina, o niedobru łatwo nabyć, zwłaszcza w diecie, ale i również powiedzmy osoby, które mają cukrzycę i osoby starsze, nie?
Mhm. I zwłaszcza w diecie wegetarian i wegan. Mhm. Metforminę biorą, prawda?
Dokładnie, no.
Tak, takie pytania też się zdarzają.
Także. Mhm.
Moje drugie pytanie. Jakie są najnowsze kierunki w dietetyce? Tam kręci się Pan w Stanach Zjednoczonych, wśród tych największych środowisk naukowych. Co tam dzisiaj się mówi?
A sądzę, że każdy uczony ma takie przekonanie, że jego dziedzina jest tą taką wiodącą i taką właśnie, jak powiedzieć, taką, która się rozwija głęboko i tak dalej. Ale gdyby tak chyba obiektywnie popatrzeć, to wydaje mi się, że najbardziej obiecującą dziedziną i dziedziną, która się rozwija bardzo, bardzo szybko. To jest taka dziedzina, która wiąże ze sobą dwie rzeczy. Odżywianie z genetyką. Dlatego, że my wiemy, że to, jak my się odżywiamy, ma wpływ na tak zwaną ekspresję genów. Czyli uwarunkowania genetyczne nie są jakimś takim wyrokiem na nas.
Czyli, że geny można zmienić poprzez...
Czyli może nie nazwałbym to, że zmienić, ale można je regulować ich ekspresję.
Modyfikować.
To tak jak przykładowo weźmy roślinę, prawda?
Tak.
Roślina musi mieć tam odpowiednią glebę, musi mieć odpowiednią wodę, nawilżanie, żeby rozwinęły się korzenie, prawda?
System korzeniowy.
I w tym momencie odżywianie jest tą glebą i tą wodą, która może mieć wpływ na to, do jakiego stopnia te korzenie się rozwiną, prawda? Jeżeli ta gleba będzie wyjałowiona i nie będzie dostatecznej ilości wody, no to te korzenie się nie rozwiną, prawda? A jeżeli będzie wszystko tak, jak należało by mieć, żeby ten korzeń się rozwinął danej rośliny, no to będziemy mieli piękną roślinę, piękne owoce, prawda? I co wiemy? Wiemy, że nawet jeżeli mamy osobę, która genetycznie jest zaprogramowana tak, że te korzenie nie rozwiną się tak, jak powinny, to przy właściwym odżywianiu te korzenie się rozwiną w lepszym stopniu. I to jest takie właśnie powiązanie genetyki z odżywianiem.
Rewelacyjne.
I to się rozwija nawet u nas na mojej uczelni, w moim wydziale. Rozmawialiśmy już na temat, czy nie, jak powiedzieć, nie chcę powiedzieć rozwinąć, żeby po prostu otworzyć nowy kierunek, który właśnie byłby takim kierunkiem, który by skupiał się o tych, tak, dokładnie.
Kształcił w kierunku...
Przecież my w tym momencie nie mamy specjalistów od genetyki na wydziale, dlatego nie jesteśmy jeszcze na tym etapie, nie, żeby to zrobić, ale to jest zdecydowanie chyba najbardziej taki prężny kierunek, jeśli chodzi o genetykę.
Rozumiem.
Witamina B12, o którym ja wspomniałem, co jest moje, czyli moje zainteresowanie, jest również takim kierunkiem bardzo rozwijającym się. Przykład, w samym roku 2014 około 1200 traktatów naukowych było opublikowanych tylko na temat tej witaminy. Nie? Także gdy porównamy inne kwestie, na przykład wapń przykładowo, czy witamina D, która jest również dość rozwijającym się kierunkiem, ale nie mają porównania do ilości traktatów, które na temat witaminy B12 są publikowane.
Tak. W Polsce także zauważamy.
Jest tych kierunków, powiedzmy, jeszcze inne są, ale sądzę, że właśnie ta genetyka i odżywianie to jest numer jeden zdecydowanie.
Okej. To zatem jakie kierunki Jakie zagadnienia, gdy chodzi o dietetykę, są dzisiaj najbardziej kontrowersyjne?
Sądzę, że moim zdaniem przynajmniej numer jeden, kwestia numer jeden to wpływ wapnia na osteoporozę.
Mhm.
Od dziesiątek lat przyjmowano to, że jeżeli ktoś ma osteoporozę, no to nie spożywa należytej ilości wapnia, prawda? Natomiast już od lat 60. wiadomo, że wapń nie ma tak naprawdę dużego wpływu, czy nie ma tak dużego wpływu jak inne związki odżywcze, czy inne czynniki na osteoporozę. A jest mnóstwo badań, w tym metaanalizy, czyli takie podsumowania badań, które pokazują, że wapń nie miał żadnego wpływu. Nawet jeżeli gdy porównano, powiedzmy, osoby, które spożywały mniej niż 400 mg wapnia dziennie, do osób, które spożywały ponad 1100.
Mhm. Są bardzo różne zalecenia, gdy chodzi o ilość wapnia w diecie.
Dokładnie. Tak, na przykład w Stanach Zjednoczonych zalecenia są znacznie wyższe niż na przykład w Europie i jest to spowodowane między innymi takim dość silnym tym koncernem nabiałowym, prawda?
Dokładnie. W Europie.
Który czerpie między innymi zyski z tego, że mleko i nabiał się sprzedaje.
Mhm. Ogromne zyski. To co zatem może stać za przyczyną osteoporozy, jeżeli nie niedobór wapnia?
Osteoporoza jest jedną z przyczyn, czy jedną z chorób, na które wpływa mnóstwo różnych czynników. Nie tylko dietetycznych, ale gdy mówimy o dietetycznych, to co ciekawe, na przykład wiemy, że niedostateczne spożycie owoców i warzyw ma wpływ nie tylko na choroby serca, ale i również na osteoporozę.
Ale na poziom wapnia.
Jedna z przyczyn to ta, że związki, które znajdują się w owocach i warzywach, nasz organizm wykorzystuje do tego, żeby takie związki zasadowe produkować.
Mhm.
Gdy spożywamy więcej produktów pochodzenia zwierzęcego, to organizm wykorzystuje te niektóre substancje w nich zawarte do produkowania kwasowych związków. I to powoduje takie zaburzenie równowagi dokładnie.
Zaburzenia równowagi.
I angielski kalsjum, wapń jest brany po to, żeby zneutralizować dokładnie to, nie?
Wapń? Zneutralizować.
Ale mówię, jest tego mnóstwo. Na przykład, co jest ciekawe, że konsekwentnie badania pokazują, że spożycie potasu ma wpływ na osteoporozę. My praktycznie nie słyszymy o potasie, prawda?
Bardziej słyszymy o fosforze, prawda?
Dlatego, że bardziej, chociaż fosfor również ma wpływ, za duże spożycie fosforu będzie miało negatywny wpływ na przykład na ten balans jak mówimy, wapnia, prawda?
I o stosunku fosforu na przyswajanie wapnia w organizmie. Mhm.
A co jeszcze? Witamina B12, witamina D na przykład, witamina K, to między innymi, tak, ale również witamina K, między innymi dlatego właśnie warzywa te liściaste, czyli na przykład jarmuż, prawda?
Witamina D na pewno, prawda? To i witamina K, tak, tak, tak. Dzisiaj o tym już dużo mówimy, o związku witaminy D z witaminą K i z wapniem.
Mhm. I Mówię, jest cała gama tych czynników związanych z dietą, ale są inne, prawda?
Mhm. Czynników wpływających.
Ćwiczenia fizyczne, prawda?
Mhm.
I to nie tylko
Ruch nasila wbudowywanie wapnia w kości.
dokładnie. Ale ciekawe, bo też przez lata mówiono o tym takim rodzaju aktywności, w sensie, żeby tam podnosić ciężary i tego typu.
Mhm.
Dzisiaj wiemy, że nie tylko ten rodzaj gimnastyki ma wpływ na zdrowie naszych kości, ale również ten tak zwane ćwiczenia aerobiczne.
Mhm.
Dlatego, że one przyczyniają się do tego, że my nie gubimy właśnie wapni z naszych kości. A więc
Czyli każda forma aktywności fizycznej jest pożądana.
oczywiście, jak najbardziej. Palenie, picie, one mają negatywny wpływ, prawda?
Tak.
A więc jest tych czynników bardzo dużo i gdy my zastosujemy to, co nazwalibyśmy zdrowym trybem życia, czyli odrzucić palenie, prawda? Odrzucić alkohol, spożywanie należytej ilości owoców i warzyw, prawda?
Mhm. Owoców, warzyw.
Dodać ten, powiedzmy, suplement, czy jakieś wiarygodne źródło witaminy B12, nie? No to wtedy, że tak powiem, kwestia osteoporozy tak, no, nie musimy się martwić o to, bo dostarczamy to, co jest potrzebne.
Mhm. Ta gęstość kości będzie właściwa.
No. Powinna być właściwa, chociaż wiadomo, że z wiekiem, niezależnie od naszego trybu życia, nawet u osób, które prowadzą najbardziej zdrowy tryb życia, my będziemy gubić troszeczkę, ale możemy oddalić ten
Mhm. Ta gęstość się zmniejsza. Konsekwencje w postaci złamań, prawda?
dokładnie. No.
Mhm. Dobrze, przejdźmy do kolejnego pytania.
Okej.
Wiem, że pan nie spożywa mięsa. Dlaczego? Dlaczego pan nie spożywa mięsa?
No ja nie spożywam mięsa z wielu powodów, czy może z wielu, przynajmniej z kilku powodów. Po pierwsze jest to zdrowa dieta, prawda? Zdrowsza dieta niż spożywanie mięsa. Ale zanim, moje osobiście, zanim przestałem, czy uznałem tą dietę jako dietę zdrowszą, ja przestałem jeść mięsa, gdy zacząłem czytać Pismo Święte.
Mm.
Ja jestem chrześcijaninem i czytam Pismo Święte na co dzień. I przeczytałem w Piśmie Świętym, że Bóg, gdy stworzył naszych pierwszych rodziców, dał im dietę, którą byśmy dzisiaj nazwali dietę wegańską. Dopiero według zapisków Pisma Świętego po potopie, kiedy praktycznie wszystko było zniszczone na ziemi, Bóg dozwolił spożywanie mięsa zwierząt, tak zwanych zwierząt czystych, czyli na przykład nie dozwolił spożywania wieprzowiny na przykład, tylko wołowiny, powiedzmy, czy drobiu.
Mhm.
I w moim konkretnym przypadku moje kwestie, czy moje zrozumienie, moje religijne przekonania spowodowały to, że ja przestałem jeść mięso na samym początku. Później, kiedy zacząłem studiować te kwestie zdrowia, Zauważyłem, że właśnie, czy dowiedziałem się, że jest to dieta znacznie, znacznie, znacznie zdrowsza. Ja osobiście również nie jem mięsa i produktów zwierzęcych ze względu na takie traktowanie zwierząt. Nie?
Czyli tutaj już wyciągam wniosek.
Dzisiaj
Motywacja zdrowotna, religijna i etyczna.
etyczne, dokładnie. No. Zresztą ciekawe jest, że w jednej z ksiąg Pisma Świętego jest napisane, ja to znam po angielsku dosłownie ten cytat, po polsku mniej więcej można to przetłumaczyć, że sprawiedliwa osoba właściwie traktuje swoje zwierzęta. Tak parafrazuję troszeczkę ten tekst.
Mhm.
A więc zresztą co mamy zapiski nawet, kiedy Bóg wysłał Jonasza do Niniwy, prawda? Bo chciał zniszczyć Niniwę, bo tam było to miasto grzechu. Kiedy oni się opamiętali, ci, którzy mieszkali.
I potem Jonasz spotkał się z wielorybem, z wielką rybą.
Tak, znaczy zanim jeszcze poszedł do Niniwy, ale gdy już poszedł do Niniwy i im powiedział, że Bóg ich zniszczy, bo tam jest nieprawość, kiedy oni się nawrócili, to Jonasz się pogniewał na Pana Boga, że oni się nawrócili i Pan Bóg ich nie zniszczył tak, jak zapowiedział.
Tak. Mhm.
Ale co ciekawe, Pan Bóg powiedział, czy ja nie miałbym mieć litości nad tym ludem, gdzie tam żyło 120 tysięcy ludzi i wiele zwierząt. Kiedy ja to przeczytałem, myślałem, wiele zwierząt, Pan Bóg się troszczy o to, że tam jest wiele zwierząt i dlatego ciekawa myśl, prawda?
Mhm. Ciekawe.
Także no, sądzę, że jako chrześcijanie, my żyjemy w kraju chrześcijańskim, my powinniśmy mieć troszeczkę więcej, jak powiedzieć, takiej troski, współczucia i troski dla naszych zwierząt.
Współczucia wobec zwierząt.
Dzisiaj mięso,
Chyba może generalnie o stworzenie, prawda? Wszelkie stworzenie.
oczywiście, no, ale mięso i produkty zwierzęce, które są nagminnie dostępne w naszych sklepach, nie pochodzą dzisiaj z takich źródeł jak to kiedyś, prawda? Myśmy się wychowali, ja wychowałem się w rodzinie, gdzie my mieliśmy swoje kaczki, swoje kury i
Dzisiaj mówi się, że zwierzęta się produkuje, a nie hoduje.
dokładnie tak. I na tym polega, to jest jeden z moich problemów.
A za tym idzie wiele przeróżnych konsekwencji, prawda?
Konsekwencji i dla zwierząt, i dla ludzi.
Bardzo dziękuję za to, że mogłam przeprowadzić tutaj z Tobą ten krótki wywiad, za to, że odpowiedziałeś na te pytania.
Bardzo mi przyjemnie.
Jeszcze raz dziękuję za Twoje wspieranie działalności Stowarzyszenia Promocji Zdrowego Stylu Życia. A Państwa zapraszam do korzystania z wykładów pana doktora Pawlaka, które są na naszej stronie.
Bardzo mi przyjemnie.
Dziękuję serdecznie. A Panu życzę przyjemnego pobytu w Polsce i szybkiego powrotu tutaj znowu.
Ja również dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.